Witam, Dying Light dwa. W poprzednim odcinku doszliśmy do Rybiego Oka, gadaliśmy z Frankiem. Co jeszcze tu się zdarzyło? Zaatakowali te Rybie Oko, pokonaliśmy ich i Lawan chce z nami pogadać. I idziemy pogadać z nią. Zobaczymy, co ona ma ciekawego do powiedzenia.
Pieprzonych renegatów. Mogą kiedyś wysadzić zapory i zalać całe miasto.
Mam nadzieję, że coś ważnego.
Ci z Matem ostatnio źle się przerwał Wyglądał, jakby wcześniej wymiotował.
Ja rozglądam, może jakieś znajdźkę znajdziemy. Nie. Dobra.
Gdzie nauczyłeś się tak walczyć?
Gdzie? Na szlaku? Jako pielgrzym? Nie miałem wyboru.
Na szlaku, co?
Dead Joe.
Zastanawiasz się czasami, co nam dali, że jesteśmy jacy jesteśmy?
Jaka wiśki. Martwy John.
Silniejsi?
Raczej ze zrytą banią.
Pewnie jakiś bimber czy coś.
Ale zryci i silniejsi.
Ale wisienka jest cherry.
Może dowiem się, kiedy znajdę Mię. Co dalej?
Widzicie po lewej stronie, w dolnym rogu.
Słyszałeś? Rowe może wiedzieć, gdzie jest ta pierdzielona baza danych. Masz, zanieś mu te rozkazy. Tylko ich nie zgub, bo Jack mnie wypatroszy.
A co z tobą?
Dołączę do ciebie, ale najpierw zajmę się Frankiem.
No, już, koniec. No.
Ten porucznik Rowe, kojarzysz go?
Rowe? Kurwa, no raczej. To świetny dowódca i pieprzony narwaniec. Z jakiegoś powodu ludzie uważają, że mamy wiele wspólnego. Kiedyś Jack wysłał jego oddział do, jak się okazało, ciemnej strefy. Ludzie spanikowali i pewnie nie wyszliby stamtąd w jednym kawałku. Ale Rowe nie stracił głowy. Kazał ludziom się wycofać i zaczął uderzać patykiem w jakieś beczki, żeby zwabić skurwieli. To było niemal pewne samobójstwo. Ale liczyło się to, że miał plan. To przywraca żołnierzom trzeźwość umysłu. Gdyby nocni biegacze wciąż istnieli, Frank na pewno by go zwerbował.
Jack, ten dowódca. Można mu ufać?
Jack Matt? To mądry gość, ale trochę narcyz.
Co masz na myśli?
No, jest tylko majorem, ale mianuje się naczelnym dowódcą. Taki przykład. Ale dał namiar na Rowe'a i szansę na znalezienie terminala G R E. Więcej się dla mnie nie liczy.
Okej.
No więc, Frank, chyba nie można na nim zbytnio polegać.
Nie masz pojęcia, o czym mówisz.
Ej, bo na minę staniesz.
Był nocnym biegaczem.
Zobaczysz, dupę ci urwie.
Chociaż obecnie nawet nie wypowiedziałby tej nazwy, kiedy chodzi schlany.
Czy nocni biegacze są już historią?
Historia może się powtórzyć. Ta dobra i ta zła.
Ale
Mów co chcesz.
Myślałem, że to czarny paproch mi po tym, po monitorze <laughs> śmiga.
Ja wierzę, że kiedy nadejdzie czas, jeśli nadejdzie czas, Frank zrobi co trzeba.
To z gry.
Kto wie, może nawet zaprosi mnie do towarzystwa.
Myślałem, że to komar jakiś popierdziela.
No ta, ta, ale to też tak nie, nie za bardzo,
Okej.
Dobrze.
co? Komar?
Zacznij od Culvert Island. Especy mają tam posterunek.
Lawan, musisz wiedzieć, że w Old Villedor podpadłem Aitorowi. Wysadziłem wiatrak espeków i raczej za sobą nie przepadamy.
Boisz się, że się zorientują, co zrobiłeś? Nie słyszałeś, co mówił Jack? Wyluzuj. Nikt tutaj nie ma kontaktu z Old Villedor. A nawet jakby ktoś miał kontakt, to spokojnie. Zdążymy znaleźć to, czego szukamy. Miej ciągle odpalone radio.
Jasne, wspólniczko.
Szczególnie jak idziemy do nocnych stref. I na całym fullu, na głośności, nie?
Astrid musi kosić kupę szmanu na organizacji zawodów.
Tutaj i, i... Co jeszcze? Gdzie jest ten gościu? Tam jest ten gościu. Czego mnie blokujesz? Nie lubię. Ci wyjdziemy, zobaczymy. Ej, ziom!
No proszę, kogo tu wiatr przywiał?
Wiatr. Wiatr przywiał wiatr.
No nie rób takiej miny. Niech mnie. Jestem wdzięczny wiatrowi, bo wyglądasz mi na kogoś, kto mógłby mi pomóc.
Jestem wiatr.
Jestem Harper. Byłem nocnym biegaczem.
A ja wiatr.
Chyba już całe wieki temu. I chociaż w mieście rozpętało się piekło, nie zrezygnowałem z roli jego anioła stróża. I tak się składa, że mamy problem. Nazywa się elektryczność. Tam, gdzie wszyscy widzą nowy, wspaniały świat, ja dostrzegam jego koniec. Śledziłem sytuację. Nagle pojawia się całe mnóstwo nowych zarażonych. Jak dla mnie, to wszystko przez elektryczność.
A nie przez chemikalia?
Na razie to tylko przeczucie, ale gdybym miał próbki tkanek zarażonych, mógłbym sprawdzić, co jest grane z tymi
Co? W sumie niektóre zombiaki są w kablach i one po uderzeniu one w ten takie
Muszę tu wszystko przygotować. Myślisz, że dałbyś radę zebrać dla mnie te próbki tkanek?
elektryczny bonus od obrażeń dostają.
Tylko muszą być świeże, przyjacielu.
Skrzy im się dupa, że tak powiem. Dobra, daj, kliknę ten i... O Jezu. Dobra, przeczytajcie sobie, co tu jest ten. Gniazda dodali? Ja myślałem, że to tylko w nowych grach jest. Co to jest? Tylko wiecie co, ja lubię takie gry i w ogóle, ale ja bardziej wolę gry w nocy. Ho, ho. Pięć tysięcy mam zabić w nocy. Ach.
Dobra, to akurat proste.
Tylko się nie przemęczaj. Musisz wrócić do mnie żywy z tymi próbkami.
Po podwórkach te mutanty te z tymi kijami i rurkami w rękach. Zjawy, to te co ślady zostawiają jakby szpony. No w sumie one to też jakby wiedźmy są. Przemieńce, yy, zbóje. O nie, już miałem. Eee, tu. Nie zmieniłem na jednego gracza ostatnio i podczas robienia, e, nie wiem czy to był, nie, prawdopodobnie tego nie wstawię, ale miałem inwazję podczas nagrywania i przechodzenia centrum G R E. To było czwarty poziom z Old Villedor, ten co jest po lewej stronie mapy. No daj dwa przemieńce.
Uważaj tam na siebie, jasne?
Daj te mutanty.
Tylko się nie przemęczaj. Musisz wrócić do mnie żywy z tymi próbkami.
I to weźmiemy. Handlarz. Tu raczej nic nie będziemy mogli. Mam sześćdziesiąt. Jakim cudem? W sumie trochę ich żeśmy już nawalali tutaj. Ale tylko tak, jeden żeton. I tu pewnie jest tak, że części do wytwarzania. No to już na pewno nie chcemy tego. Broń też nie. Jakieś dziadostwo pewnie. Tego też nie. Ale tu mina elektryczna. Jakieś mikstura wzroku. Widzenie w ciemności poprawia. Może w końcu bym zauważył tych, co są e, zombiaki. Normalnie by się wyświetlali. No ale nic, patrzcie jak to fajnie wygląda. Wieżowce. Wcześniej budynki takie dwupiętrowe, a teraz zaraz wejdziemy gdzieś wysoko, może się uda. Tu jest jeszcze jakieś wykrzykniki.
Jak ja mam teraz żyć?
Mm, sporo do... Tylko ja bym chciał pierwszo poczytać, co to jest. Co to jest? To roboty to są jakieś zlecenia? Co to jest? Kto to, kto to zostawił? I to się będzie po pojawiało później? Czy co? Bo ja nie wiem. O, notatka jakaś. No to znajdźka, tak? Aha, dobra. dwieście pięćdziesiąt, pięćset, czyli biegania. Mm, piąty poziom. To prawdopodobnie chyba do naszego poziomu się dostosowuje, ale nie wiem i też tak za bardzo nie chcę mówić. Może nie mam racji, może mam. Ta, tu. No i dupa. A chciałem tylko po prostu wskoczyć. Eee,
Pojemnik z inhibitorami.
ja? Ja chcę tu wskoczyć, bo jak grałem poprzednim razem, to tu gdzieś znalazłem, e, jak to się mówi? Znajdźkę jest tam w skrzynce. Ogólnie lubię gry, gdzie trzeba chodzić, szukać. Notatka. E, Okej. Widzę. Czy ja dobrze widzę? Czy to jest sznurek? Można skoczyć, czy... Ciekawe, czy można tam... O, schemat! <gasps> Hefajstos. Pałka. Kurde, dajcie, zobaczymy, co to jest. Wyzwanie do biegania, ale dajcie, zeskanujemy jeszcze. Wieżowiec V N C. To tutaj była misja, co Frank wspominał, że ich wy-, wyżynali jak króliki. Wiatrak. Antena. Zrzut. Mm. Wiatrak. Fajnie to. Dobra, już raczej nic. No widzę, że coś jest, ale ja bym to bardziej wolał przeszukać albo zeskanować. E, trochę przy lepszej pogodzie i też ten sznurek mnie ciekawi, czy po co on tam jest? Tam na pewno nic nie ma. Nie wiem, może coś by tu było. Skoczyć, nie wskoczyć. Coś tam. Ła! Jakim cudem to się udało wejść? A do góry? Wejdź do góry. Nie możesz wejść do góry, tak? A. Myślałem, że jakiś... Że wejdę, jakąś tam znajdźkę odkryję czy coś, a tu lipa taka totalna. Yy... Tylko tak. Nie wiem, ja bym tu chciał. Nieznane miejsce. Dajcie, odblokujemy, bo tu i tak musimy odblokować jakieś miejsce.
Żeby było można się przespać.
Będą z tego kłopoty.
Kurczę.
Jak tam, stary?
Tu są te zadania. Tu jest na dole coś, tu jeszcze te.
Chodźmy do domu.
Dajcie mi wskoczyć.
S P C mieli nas chronić i co teraz?
Mm, będziemy brali wszystko. Mam kliknąć, a to co, to się zacznie, bo nie wiem. Walka i... Zwłaszcza w ciągu dnia. To nie, ja... To, to... Mm, zaginęła Dog Downtown. Okej. Shurikeny. <laughs> Prawie trzysta obrażeń. Ua. Nie wiem. Czy klikać teraz, czy... No bo totalnie nie wiem, czy to się opłaca teraz to robić. Wiecie co, oleję to, bo tu i tak nie wiem, czy teraz, czy później. A miałem iść, odblokować ten punkt. No to jak zwykle. Y jeszcze na dół. Jeszcze. No i fajnie. Nocna aktywność. O, jaki szok. Ale i tak wejdziemy, bo mam y, zlecenie na rozwalenie jednego przemieńca. Czy tam dwóch. Hello, Houston. Nie za bardzo nie chcę tu wchodzić tam w ogóle. Nie będę was denerwował. Ja. E. A dajcie, klikniemy. A dajcie tego wabika. Ciekawe, czy oni tam coś... Wlezie tu coś, czy... Wow, się wystraszyłem. Dobra. Kolejny. Miałem... Eee, tylko też tak... Nie ma.
Nic nie dali. Chciałem rozwalić przemieńców, ale wiecie co? Oni są gdzieś dalej. A na takim poziomie zdrowia i umiejętności ekwipunku to nie chcę się z nimi bić. Później spróbujemy. No ale ta. No to najwyżej. Kantyna Rybie Oko. To gdzieś tutaj będziemy musieli się przebiegnąć. Hmm, odblokować. Po prostu jakiś... Gdzie? Tam, ta? Dobra. Dajcie...
Słyszałeś? Renegaci zaatakowali kantynę.
Czekaj! Czekajcie, bo... sto siedem, sto dwadzieścia siedem. Młotek weźmiemy. Młotek, młotek, młotek. Dobra, jest młotek. Sorry. Tam trzeba biec. Zaraz może mi się uda się tam w miarę normalnie dostać. Czy zaraz i tak się wpierdzielimy pewnie na zombiaki. A, już po pole coś mi chrumka. A, już nie... Zauważyli mnie paciuloki. E, otworzymy, zbierzemy. O, tak. Apteczka i... A, ogólnie tam y, jak y, robiłem te centrum G R E, to zebrałem jeden fajny item i to mi się fajnie podoba, bo ma aż dwa bonusy do parkouru i do, yy, do walki. Nie to. Tu jest gdzieś. O, jest. Parkour, walka. Fajnie, podoba mi się. Pierwszy raz taki item z dwoma bonusami mi się trafił. Normalnie. Fajnie, fajnie. Tu P D walki. Dlaczego P D walki? cztery jeden, cztery cztery.
No i mamy drugi e, element ubioru, gdzie dwa bonusy dostaliśmy. To już zaczyna mnie cztery, sześć, cztery, siedem. A, dajcie, zmienimy. Tak. Dobra, już raczej nic fajnego. dwadzieścia siedem. Wszystko, wszystko zebraliśmy, także możemy biec dalej. E, musimy iść, odblokować miejsce, żeby się wyspać, odpocząć. Butelka. Tam jest. U, nie, to, to, to trzeba zebrać. Rumianek i strażnicy. Jaki fajny pokoik. Zombiaki widzę śpią. Tam skrzynia. I jest autobus. Jest wyzwanie, widzę. Fajnie była. Może jakaś znajdźka czy coś? Co to tutaj krzyczy na mnie? Nic. Dobra. Uruchomy. Dobra. Włączony generator. Mamy kryjówkę. Hmm, ile zostało nam do... Jedna godzina do zmroku. No i akurat. Już myślałem, że będzie katastrofa. Ja. I tu chciałem wrócić. Tylko, wiecie co? Zakończymy ten odcinek. Yy, stację metra zrobimy w następnym i tam trochę pobiegamy, ale tak, teraz zakończymy i co? Dziękować za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Hejo.